Wojciech Bojdo, witam w kolejnym serwisie FLESZ Radomsko dwadzieścia cztery. Na początku tego tygodnia w Radomsku odbyło się Forum Młodych Samorządowców organizowane przez Stowarzyszenie OdNOWA.
Forum Młodych Samorządowców było przestrzenią dla nawiązania kontaktów z samorządowcami z całej Polski, wymiana myśli i doświadczeń. Zaplanowano także debaty o aktualnych wyzwaniach oraz sesje Q and A z ekspertami.
Z całą pewnością jest olbrzymia praca do wykonania, żeby, żeby młodych ludzi do samorządności przyciągnąć. Mamy ciągle średnią wieku bardzo wysoką. W im mniejszej miejscowości, tym jest ona jeszcze wyższa. Potrzebujemy dzisiaj młodych ludzi w ogóle we wszystkich obszarach życia naszego państwa, ale jeżeli przyjmiemy za zasadę, że samorząd to wstęp do dużej polityki, no to ja bym sobie bardzo tego życzył, żeby każdy polityk przeszedł najpierw szkołę samorządową, więc jeśli chcemy mieć młodych polityków w, w parlamencie, to zacznijmy nad nimi pracować, promujmy ich w samorządzie.
Ja przede wszystkim chciałem zwrócić uwagę na Radomsko, zaprosić wszystkich samorządowców z całego kraju tutaj do Radomska. Cieszę się, że dużo osób odpowiedziało na to zaproszenie i porozmawiać właśnie w naszym wspaniałym mieście o tym, co jest dobre w samorządzie, co nam wyszło, co nam nie wychodzi, a co należy poprawić. Też warto się pochwalić o tym, co jest dobre, co jest ciekawe. Zaprosiliśmy dużo młodych ludzi, takich, którzy jeszcze nie są samorządowcami. Chcemy, żeby też mogli się czegoś dowiedzieć ciekawego, ale też poddawali krytycznej analizie tego, co my mówimy, bo to, bo to jakby jest właśnie ideą, ideą całej samorządności, aktywności publicznej, czyli dążenie do czegoś lepszego, ulepszanie, polepszanie. Mam nadzieję, że również na tym forum te młode osoby, które tutaj są, bo jest chociażby Młodzieżowa Rada Miasta z Radomska, że oni będą również w ten sposób, w taki krytyczny sposób myśleć na temat swojej przyszłości.
Forum składało się z kilku paneli dyskusyjnych. Ich tematy to zmiana pokoleniowa w polskich samorządach jako wyzwanie współczesności, relacje rząd-samorząd, inwestycje i miejsca pracy, turystyka regionalna, nowoczesne szkolnictwo zawodowe.
My tutaj jesteśmy także jako Stowarzyszenie Generacja Odnowy, czyli ta młodsza siostra Odnowy. Wszystko zaczyna się tak naprawdę od samorządu, to są nasze małe ojczyzny, więc chcemy pokazać, że młodzi obecnie się interesują samorządem, wiedzą, że to jest to, to miejsce, skąd wyrastają i chcą mieć wpływ na samorząd. Dlatego jest dzisiaj organizowane Forum Młodych Samorządowców, ponieważ chcemy dać taki nacisk na to, że młodzi interesują się samorządem i chcą wiązać swoją przyszłość ze samorządem.
Chciałabym się w przyszłości też angażować właśnie w takie rzeczy, dlatego też poszłam do szkoły związanej z ekonomią, żeby później się angażować w rzeczy samorządowe i działać właśnie w tym kierunku.
W forum wzięli udział przedstawiciele samorządów różnych szczebli, dzielili się swoją wiedzą i umiejętnościami.
Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej w Radomsku zmieni swoją lokalizację. Na sesji Rady Miejskiej radni wyrazili zgodę na zakup przez miasto nieruchomości przy ulicy Sadowej.
Obecnie siedziba Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej mieści się przy ulicy Kościuszki. Pracownicy rozlokowani są w czterech budynkach. Za wynajem budynku stojącego bezpośrednio przy ulicy Kościuszki, w którym mieści się między innymi administracja i dyrekcja ośrodka, właściciel, czyli L O K, pobiera czynsz w wysokości około dziesięciu tysięcy złotych. To spora suma pieniędzy. Z tej lokalizacji MOPS wyjdzie do końca czerwca.
Drogą uchwały została podjęta decyzja o zakupie dla nas budynku przy ulicy Sadowej po byłym jardzie. Tam są dwa budynki, one oczywiście wymagają remontu i miasto zakłada, że w, w, jakby sukcesywnie w, po remoncie dwóch budynków cały, wszyscy pracownicy ośrodka, którzy teraz, jak Państwo wiecie, w czterech urzędują budynkach, w efekcie po całkowitym remoncie wszyscy będziemy w tych dwóch budynkach w jednym miejscu wreszcie razem pracować. Tak jak powiedziałam, tam są dwa budynki. Jeden jest do całkowitego remontu większy, natomiast mniejszy jest do takiej szybszej adaptacji. Więc tak jak powiedziałam wcześniej, będziemy sukcesywnie się przeprowadzać. W tej chwili jest zaplanowane, że dostanie, mamy udostępnione sześćdziesiąt metrów w tym mniejszym budynku. To jest jeden duży pokój i zostanie, przyniesie się tam pan dyrektor z sekretariatem, z kadrami i z niektórymi pracownikami w związku z taką komunikacją związaną z internetem i z siecią. W związku z tym, że musimy do końca miesiąca opuścić budynek D, to pracownicy księgowości i usług opiekuńczych i informatycy przenieśli się do innych budynków, które dotychczas zajmujemy. I ta księgowość jest w budynku B razem ze świadczeniami rodzinnymi, natomiast dział usług i wolontariatu przeniósł się do dwóch pokojów, które dotychczas tam była taka możliwość, do Klubu Integracji Społecznej. Natomiast ja i kancelaria, i biuro podawcze będą w budynku A przy Kościuszki dwanaście A.
Budynek przy ulicy Sadowej jest w bardzo dobrym stanie i nie wymaga dużych nakładów finansowych. W drodze negocjacji ustalono cenę nabycia na kwotę trzech milionów dwustu pięćdziesięciu tysięcy złotych. Operat szacunkowy nieruchomości wskazywał na wartość sześciu milionów ośmiuset tysięcy złotych.
Aby wakacyjny czas był dla dzieci i młodzieży bezpieczny, warto przypomnieć sobie najważniejsze zasady bezpieczeństwa oraz udzielania pierwszej pomocy przedmedycznej. Tuż przed zakończeniem roku szkolnego uczyli tego policjanci i strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej.
Mimo tego, że uczniowie szkół w ciągu całego roku szkolnego uczestniczą w różnego rodzaju zajęciach dotyczących bezpieczeństwa, to takiej wiedzy nigdy za wiele. Jest to szczególnie istotne, ponieważ wakacje to czas, kiedy dzieci mają więcej swobody i mogą napotkać różne sytuacje wymagające odpowiedniej reakcji.
Ja podejrzewam, że dzieci te podstawy zasad znają, ale jest to kwestia też przypomnienia, tak, zapoznania się z prowadzeniem procesu resuscytacji Myślę, że bezpieczeństwo jest najważniejsze, więc niech te dzieci ponownie sobie przypomną te zasady.
Będziemy pokazywać pierwszą pomoc, jak się zachowywać na drodze, w czasie wypadku, żeby po prostu młode osoby wiedziały, jak udzielić pierwszej pomocy sobie poszkodowanym i żeby się po prostu nie bały. Będziemy pokazywać pierwszą reanimację, będziemy rany obwiązywać, na deskę będziemy kłaść pacjentów, pokażemy małego dzidziusia, jak ewentualnie mu pomóc, jakby się coś przydarzyło.
Podczas szkoleń dzieci mogły nauczyć się wielu przydatnych umiejętności, takich jak identyfikacja zagrożeń, bezpieczne zachowanie w wodzie, czy tego, jak udzielać pierwszej pomocy, również przy użyciu urządzenia A E D.
Od pierwszego czerwca rozpoczął się kolejny roczny okres wypłaty świadczenia z programu Rodzina pięćset plus. Tak jak dotychczas, w każdym miesiącu będzie dziesięć terminów wypłat.
Od pierwszego lutego przyjmowane są wnioski o świadczenie wychowawcze w ramach programu Rodzina pięćset plus na okres świadczeniowy, który trwa od pierwszego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku do trzydziestego pierwszego maja dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Świadczenie przysługuje na każde dziecko do ukończenia przez nie osiemnastu lat, niezależnie od osiąganych dochodów.
W Łódzkiem od początku roku do połowy czerwca wpłynęło dwieście osiemdziesiąt siedem i pół tysiąca wniosków o świadczenie na czterysta trzydzieści cztery tysiące dzieci. Rozpatrzono już dziewięćdziesiąt pięć procent wniosków. Świadczenie przyznano na ponad trzysta osiemdziesiąt trzy tysiące dzieci. Nie wszyscy rodzice jednak złożyli już wnioski, a warto się pospieszyć, bo złożenie wniosku po upływie czerwca spowoduje utratę prawa do wyrównania świadczenia za ten miesiąc. Pierwsze wypłaty już trafiły do rodziców, bowiem rodzice, którzy do trzydziestego kwietnia złożyli prawidłowo wypełniony wniosek o świadczenie pięćset plus na nowy okres, pierwszą wypłatę świadczenia już otrzymali bądź otrzymają do końca czerwca. Jeżeli złożyli wniosek o świadczenie w maju, wypłata zostanie zrealizowana do trzydziestego pierwszego lipca z wyrównaniem od czerwca. Jeżeli wniosek zostanie złożony w czerwcu, pieniądze na koncie z wyrównaniem od tego miesiąca pojawią się do końca sierpnia. Nie warto zwlekać ze złożeniem wniosku, bo w sytuacji, gdy rodzic złoży wniosek po terminie, czyli po trzydziestego czerwca, wtedy świadczenie będzie przyznane od miesiąca złożenia wniosku. Na przykład, jeżeli wniosek zostanie złożony w lipcu, to wówczas należy liczyć się ze stratą świadczenia za czerwiec, a sama wypłata pieniędzy dotrze na konto dopiero do trzydziestego września. Wyjątek stanowią tu rodzice, którym urodziło się dopiero dziecko. Oni mają trzy miesiące na złożenie wniosku i jeżeli zrobią to w ciągu trzech miesięcy od dnia narodzin dziecka, wówczas otrzymają świadczenie wraz z wyrównaniem.
Chociaż rodzice nie pierwszy raz już wnioskują o to świadczenie wychowawcze pięćset plus, to jednak nadal popełniają błędy. Niepoprawnie wypełniony wniosek trzeba zweryfikować, wyjaśnić, a to znacznie wydłuża czas załatwienia sprawy i może opóźnić wypłatę świadczenia. Najczęściej pojawiającym się błędem jest złożenie dwóch wniosków przez oboje rodziców na to samo dziecko. Warto przypomnieć, że świadczenie otrzyma tylko jeden z rodziców. Jeżeli rodzice mieszkają razem i wychowują dziecko wspólnie, wówczas pięćset plus otrzyma ten rodzic, który złożył wniosek jako pierwszy. A jeżeli rodzice nie mieszkają razem, to świadczenie przysługuje temu, z którym zamieszkuje dziecko. Rodzinne świadczenie wychowawcze może przysługiwać obojgu rodzicom tylko w jednej sytuacji, kiedy sprawują nad dzieckiem opiekę naprzemienną. Wówczas środki dzielone są na dwie równe części i każdy z nich otrzyma po dwieście pięćdziesiąt złotych. Błędy zdarzają się też przy prawidłowym wypełnieniu numeru PESEL dziecka czy też numeru rachunku bankowego, dlatego też warto przed wysłaniem dokumentu sprawdzić wszystkie dane.
Wnioski o świadczenie można składać jedynie drogą elektroniczną na kilka sposobów: poprzez aplikację mobilną M ZUS na smartfony i tablety, bezpośrednio na P U E ZUS, na portalu Empatia oraz w bankowości elektronicznej.
Na boisku Wiktorii Żytno odbyło się spotkanie kierownictwa delegatury Łódzkiego Związku Piłki Nożnej w Piotrkowie Trybunalskim z wójtem Żytna oraz mieszkańcami i władzami klubu Wiktoria Żytno. Spotkanie rozpoczęło się burzliwą dyskusją dotyczącą modernizacji lub budowy zaplecza w postaci szatni, które są bramą do dopuszczenia klubu do rozgrywek.
Główny powód kontrowersji wynikał z braku odpowiedniego zaplecza, szatni i pryszniców. Mimo znacznego zaangażowania klubu Wiktoria Żytno i ich chęci uczestniczenia w rozgrywkach, infrastruktura nie spełniała wymagań związanych z zapewnieniem odpowiednich warunków dla zawodników i sędziów. W celu rozwiązania tego problemu uczestnicy spotkania postanowili przenieść się do budynku szkoły, gdzie zaprezentowano planowane lokalizacje nowych szatni dla gospodarzy, gości oraz sędziów.
Nie powstała ona w chwili obecnej. Chcę, żeby Państwo o tym wiedzieli. Temat ten istnieje już od ośmiu lat.
Po pokazaniu propozycji lokalizacji szatni dla klubu Wiktorii Żytno rozmowy przeszły w bardziej konstruktywny kierunek. Obecny na spotkaniu przedstawiciel związku Stanisław Sipa, a także włodarze klubu oraz mieszkańcy wyrazili swoje poparcie dla planów remontu.
Bardzo się cieszę, że tu dzisiaj przyjechałem, że miałem przyjemność spotkać się zarówno z kierownictwem Urzędu Gminy, z panem wójtem, z panem przewodniczącym, z panią przewodniczącą Komisji Sportu, z rodzicami zawodników, zwłaszcza tych najmłodszych, ponieważ powiedzieliśmy sobie tak naprawdę szczerze o wszystkich kwestiach, które tutaj dotyczą klubu sportowego, które stwarzają pewne problemy, przede wszystkim problemy dotyczące infrastruktury boiskowej, szatni. No i powiem tak, rozmowy były, jak pani redaktor była uprzejma być świadkiem, dość głośne, mocne, mówiąc tak najdelikatniej. W każdym razie cieszy to, że znaleźliśmy kompromis, znaleźliśmy rozwiązanie tych wszystkich problemów. Wierzę w to, że będą szatnie, wszystko to, czego nie było w Żytnie, a więc szatnie dla sędziów, szatnie dla zawodników, one przed rozpoczęciem nowego sezonu już zostaną zrealizowane. Takie jest tu zapewnienie władz samorządowych, pani dyrektor szkoły i wierzę, że już tego problemu w przyszłości tutaj nie będzie.
Szatnie oczywiście w rozmiarach zostaną takie same, zostaną na podłodze wyłożone nowe płytki, zostaną zamontowane nowe wieszaki, zostanie wyremontowane pomieszczenie dla sędziów, żeby zamontować tam węzeł sanitarny.
Mam nadzieję, że tutaj te kwestie będą dotrzymane i zrealizowane. I dobrze, że przyjechał pan prezes. Spotkaliśmy się w cztery oczy w szerszym gronie, tak? Jeżeli tak można powiedzieć, cztery oczy w szerszym gronie. Przy, z panem przewodniczącym rady, z panem wójtem, z panią dyrektor, więc tutaj no, zobaczył pan prezes Stanisław Sipa te pomieszczenia, jak one wyglądają. No bolączką jest ta odległość, tak, ale tutaj no wstępnie, znaczy ustalono, że, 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 że tak, tak, że trzeba je wy, wy, wykończyć, tylko zmodernizować i, i, i będą spełniały te minimalne warunki do, do rozgrywek.
Spotkanie kierownictwa delegatury z wójtem gminy Żytno oraz mieszkańcami i przedstawicielami klubu zakończyło się nadzieją na pozytywne zmiany w lokalnej infrastrukturze sportowej.
Czas na sport. W hicie trzydziestej siódmej kolejki czwartej ligi R K S Radomsko przegrał na własnym stadionie z G K S-em Bełchatów dwa do zera.
W przedostatniej serii spotkań bełchatowianie przyjechali do Radomska, aby zrewanżować się R K S-owi za porażkę z rundy jesiennej dwa zero. Na dobre wieści z Radomska czekał Widzew dwa Łódź, który liczył przynajmniej na remis radomszczańskiej drużyny. Tak się jednak nie stało. G K S pokonał R K S dwa zero po bramkach Łukasza Wrońskiego i Przemysława Zdybowicza i prowadzi w tabeli czwartej ligi. Czerwoną kartkę obejrzał w dziewięćdziesiątej minucie zawodnik R K S Juliusz Molis.
No szkoda, no bo mieliśmy swoje sytuacje, nie wykorzystaliśmy, a później oni nam strzelają na dwa zero, no i praktycznie jest po meczu przez to, że my nie wykorzystujemy trzech sytuacji tak naprawdę.
W tabeli radomszczanie zajmują trzecią lokatę. W ostatnim meczu sezonu żółto-niebiescy zagrają na wyjeździe z Jutrzenką Drzewce. Mecz należał do tych z gatunku podwyższonego ryzyka, gdyż jak wiadomo fani obu ekip nie pałają do siebie sympatią. Spotkanie obejrzało blisko tysiąc widzów. Przez cały mecz trwała wymiana uprzejmości między kibicami obu drużyn.
Mecz zgromadził też spore siły policyjne. Wokół stadionu porządku pilnowało stu funkcjonariuszy, mimo to nie obyło się bez ekscesów przed meczem po przyjeździe bełchatowian pod bramy stadionu przy ulicy Brzeźnickiej. Z klubu odszedł trener Paweł Ściebura. Trenerem R K S Radomsko został we wrześniu dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. Za jego kadencji w Radomsku drużyna R K S zdobyła w sezonie dwa tysiące dwudziestego pierwszego dwa tysiące dwudziestego drugiego Wojewódzki Puchar Polski, wygrywając po rzutach karnych z Widzewem dwa Łódź. Drużyna w tamtym sezonie zajęła drugie miejsce w rozgrywkach czwartej ligi, a teraz zakończy na miejscu trzecim. Paweł Ściebura we wpisie w mediach społecznościowych pożegnał się z kibicami, zaznaczając, że była to trudna decyzja, ponieważ czas, jaki spędził w Radomsku, dał mnóstwo satysfakcji. Dwa lata pracy ze świetną grupą piłkarzy dał również trenerowi mnóstwo radości. Paweł Ściebura od dwudziestego czerwca zaczął pracę w pierwszoligowej Lechii Gdańsk jako drugi trener R K S Radomsko. Nazwisko nowego szkoleniowca poda wkrótce.
Blisko stu zawodników wzięło udział w dziesiątym biegu ulicznym Memoriale Mariana Szymańskiego, który w niedzielę osiemnastego czerwca odbył się w Radomsku.
Zawodnicy do pokonania mieli dystans dziesięciu kilometrów. Celem memoriału oprócz popularyzacji biegania oraz integracji lokalnej społeczności jest wspomnienie postaci Mariana Szymańskiego, wieloletniego nauczyciela, wychowawcy i przyjaciela młodzieży w pierwszym liceum ogólnokształcącym w Radomsku, wybitnego sportowca i trenera wielu mistrzów i reprezentantów Polski, harcerza, żołnierza i dowódcy grup szturmowych Szarych Szeregów, pseudonim Wędzidło, bohatera akcji odbicia więźniów U B i N K W D w Łowiczu. Organizatorami biegu byli Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji w Radomsku oraz Miasto Radomsko we współpracy z klubami sportowymi K B K S Radomsko i Rozbiegajmy Radomsko.
Na dziś to już wszystkie informacje, ale codziennie szukamy dla Was ciekawych tematów z Radomska i okolic. Zaglądajcie na nasz portal, śledźcie media społecznościowe. Do zobaczenia za tydzień.